Witam w czwartej części poradników do gry PlanetSide 2. W dzisiejszym epizodzie postaram się omówić wszystkie kontynenty oraz dostępne w grze mapy wraz z tymi, które nigdy się nie ukazały, bądź mogą w najbliższej przyszłości zmienić się lub dopiero pojawić w grze. Jest tego nieco, więc bez zbędnych opóźnień zaczynamy. Pozwólcie, że rozpocznę od tego kontynentu, na którym gracze spędzają najwięcej czasu, czyli Indaru. Jest to miejsce o zróżnicowanym wyglądzie, podzielonym na trzy obszary: pustynne, kaniony oraz zieloną wyżynę. Warpgate'y znajdują się na północy oraz południowym wschodzie i południowym zachodzie. Kontynent cechuje spora otwartość, co umożliwia swobodne podróżowanie za pomocą pojazdów naziemnych oraz ułatwia nawigację. Inną cechą charakterystyczną jest to, że posiada on wiele placówek, które ciężko jest zdobyć, zwłaszcza pośrodku mapy oraz na początkowych liniach frontu, co sprawia, że jest to najbardziej stabilny, jeżeli chodzi o zmianę frontu, kontynent ze wszystkich. Indar jest dobrym miejscem do gry pojazdami, zarówno naziemnymi, jak i lotniczymi. Istnieje bardzo wiele fajnych miejsc oferujących różne podejścia do gry czołgami czy haraserami. Nieco gorzej ma piechota, która ginie tu bez celu setkami za każdym razem, gdy próbuje zdobyć bazę, co zmusza frakcję do gry defensywnej. Jest to również koszmar dla dowódców, ponieważ mniejsza ilość ludzi nie jest w stanie zdobyć praktycznie żadnej bazy. Drugim omawianym kontynentem jest Amerish. Charakteryzuje go umiarkowany klimat, dzięki czemu pokryty jest zielenią. Ciężko jest również nie zauważyć, że teren jest wyjątkowo górzysty, co z jednej strony zapewnia osłonę lotnictwu, ale z drugiej utrudnia poruszanie się pojazdom naziemnym. Kontynent jest zbalansowany, jeżeli chodzi o otwartość. Znajdziemy w nim duże połacie terenu bez osłon, jak i wąskie przesmyki całkowicie zamknięte przez placówki. W niektórych miejscach możemy również znaleźć tunele wydrążone w górach, czy toksyczne, zabijające po wpadnięciu w nie rzeki. Amerish jest zdecydowanie najbardziej zbalansowanym kontynentem. Nieważne, czy gramy piechotą czy pojazdami, każdy może znaleźć tu coś dla siebie. Istnieje wystarczająca ilość osłon dla pojazdów, a piechota często walczy w miejscach, gdzie ciężej jest zginąć od ostrzału wroga. Placówki są przeważnie nieco łatwiejsze w obronie niż w ataku, choć istnieją od tego wyjątki, dzięki czemu nadal premiowana jest gra defensywna. Jednak w przeciwieństwie do Indaru łatwiej jest tutaj o grę ofensywną, co sprawia, że nie walczymy ciągle na tych samych placówkach.
Hossin jest póki co najnowszym kontynentem. Określona przez graczy mianem bagna, mapa ta przedstawia nam wizję podmokłego terenu porośniętego wielkimi drzewami. Jednak nie są to wyłącznie bagna. Znaleźć tu możemy wysokie wzniesienia, a na nich płaskowyże, ciągnące się czasami setkami metrów. Pierwotnie kontynent miał służyć jako miejsce, w którym to piechota będzie miała najlepsze warunki do gry i dzięki obecności drzew lotnictwo miało mieć ciężej, jeżeli chodzi o wyszukiwanie celów naziemnych. Rzeczywiście ciężko jest coś zlokalizować latając samolotem, jednak gdy nabierzemy w tym wprawy, okazuje się, że Hossin jest idealnym miejscem dla samolotów. Czasami uderzymy przez przypadek w jakąś gałąź, ale przez większość czasu obecność wzgórz oraz drzew ułatwia latanie, dając lotnikom masę osłon. Najciężej zdecydowanie mają pojazdy naziemne. Hossin posiada bardzo dużą ilość przesmyków, bram oraz, co chyba najważniejsze, dezorientuje wszędobylskim bagnem, nie pozwalając na obranie poprawnego kierunku. Dodatek placówki są od siebie znacznie oddalone, co utrudnia transport zarówno pojazdom, jak i piechocie. Mówiąc o graniu z karabinem w ręku, należy się przygotować na bieganie. Bazy zostały tak zaprojektowane, iż dobiegnięcie do punktu po śmierci trwa chwilę, co nieco premiuje ofensywną grę. Ostatnim omawianym przeze mnie kontynentem jest Esamir. Kraina śniegu, wielkich kolców wyrastających z ziemi oraz łagodnych wzgórz. Jest to niejako przeciwieństwo Hossinu i tam, gdzie bagno starało się utrudnić nam grę, Esamir ją ułatwia i odwrotnie. Kontynent jest niezwykle płaski. Mamy zaledwie kilka większych wzniesień, a i tak można na nie spokojnie wjechać pojazdami. Brak osłon oraz największa otwartość terenu ze wszystkich kontynentów czyni Esamir mapą dla pojazdów naziemnych. Łatwo się w nim nawiguje, a zagrożenia widać z daleka, co pozwala na przygotowanie się na nie. Dobrze ustawiony Skyguard potrafi wstrzymać ruch lotniczy, a piechota nie ma się gdzie skryć przed haraserami czy lightningami. Częściej więc zauważymy tu większej ilości pojazdów, a outfity rzadziej atakują za pomocą wyłącznie dropów z powietrza. Lotnictwo dzięki pozbawieniu go osłon w postaci wzgórz czy drzew z jednej strony łatwiej namierza cele, jednak jest bardzo widoczne, co sprawia, że jest również o wiele bardziej narażone na ataki. Aktualnie na serwerze testowym dostępna jest nowa wersja Esamiru, w której jeden z warpgate'ów wybuchł, czego skutkiem są zmiany na mapie oraz we florze kontynentu. Niedługo zmiana ta zawita na normalnych serwerach, trzeba jednak przyznać, że sam wybuch wygląda naprawdę epicko.
VR Training to miejsce, w którym każdy gracz może przetestować praktycznie wszystko, co oferuje gra. Na tym niewielkim, inspirowanym południowo-zachodnią częścią Indaru kawałku mapy możemy wskoczyć w buty dowolnie wyposażonego żołnierza, czy jakikolwiek pojazd, przyozdobić go jak chcemy i pojeździć nim czy postrzelać do hologramów wrogich żołnierzy. Dzięki temu, zanim kupimy jakąś broń czy wydamy nasze ciężko zarobione pieniądze na niepewną inwestycję, możemy ją najpierw przetestować przez dowolny okres czasu. Dodatkowo dostępne są prawie wszystkie elementy kosmetyczne i bronie, które możemy znaleźć w grze. Brakuje jedynie rzeczy, które można kupić okazjonalnie, np. podczas eventów, czy też broni z dyrektyw. Jednak to, co jesteśmy w stanie kupić w sklepie, jest dostępne na VR Training 24 godziny na dobę. By wejść na VR Training lub inny kontynent poboczny, musimy skorzystać z panelu do zmiany kontynentu albo, będąc w redeployu lub inaczej mówiąc martwym, wejść w menu wyboru kontynentu w zakładkę World Map i stamtąd wybrać kontynent poboczny. Kolejnym miejscem na naszej liście jest Sanctuary, czyli mówiąc po naszemu Sanktuarium. Jest to platforma orbitalna należąca do Nanite Systems, czyli neutralnej firmy produkującej uzbrojenie. Z tego powodu Sanktuarium ogłoszone zostało strefą, w której nie można prowadzić wymiany ognia, co skutkuje brakiem możliwości strzelania na mapie. Sanktuarium podzielone jest na trzy strefy, które nie posiadają własnych nazw. Dla orientacji nazwijmy je pokładami dowodzenia, wejściowym oraz wymiany. Z punktu widzenia fabuły każdy z nich posiada elementy zdradzające nam, co tam w historii Planetside 2 piszczy. Jednak jeżeli mowa o gameplayu, to naszym celem jest pokład wymiany. Znajdziemy tam kupców, którzy za odpowiednie surowce będą nam w stanie zaoferować unikalne rzeczy. Zaczynając od skrajnej lewej strony znajdziemy handlarza A7, który w zamian za ten surowiec udostępni nam unikalne bronie, kamuflaż burlap, strzykawkę, która po zużyciu daje nam infrawizję oraz ulepszenie Daredevil do naszych pojazdów. Kolejny handlarz znajduje się w środkowej sekcji po lewej stronie i pozwala nam on wymienić surowce outfitowe, takie jak Auraxium czy polisteryt, na inne.
Trzeci handlarz zarządza ekspedycjami outfitowymi, dzięki którym możemy zarobić surowce outfitowe. W zamian za dłuższy czas wyprawy otrzymujemy surowce po lepszym kursie niż u poprzedniego handlarza. Czwarty robot działa tak jak klawisz O, czyli pozwala nam dołączyć do outfitu lub jeżeli już w jakimś jesteśmy, przejść do zakładki outfitowej. Ostatni handlarz daje nam możliwość wydania surowca Merit w zamian za boosty do doświadczenia, elementy kosmetyczne naszej postaci lub pojazdów, a także pozwala zakupić ulepszenia tactical dla naszej postaci. Pierwszą z nieobecnych map jest Koltyr. Przez długi czas znajdował się on w grze, służąc jako kontynent dla graczy z niskim poziomem, a później jako miejsce startowe, pozwalające na walkę z innymi graczami, zanim przedostaną się oni na główny kontynent. Z pomysłu zrezygnowano. Po pierwsze, nowi gracze byli tam masowo zabijani przez bardziej doświadczonych, a po drugie mini kontynent inspirowany Amerishem był źle zbalansowany i niedokończony. Obecnie znajduje się w fazie przerabiania go, lecz nie wiadomo, kiedy zostanie użyty. Kolejnym nieobecnym jest Nexus. Również miał on służyć jako mini kontynent, z tym, że przeznaczony miał być dla wszystkich graczy. Zimowa estetyka była inspirowana lodowcami Esamiru. Niestety po kilku latach ciszy dowiedzieliśmy się, że jak na razie nie istnieją żadne plany dotyczące reanimowania jednego z najstarszych projektów w grze. Niedawno w planach pojawił się także inny kontynent – Oshur. Nadmorskie laguny miały być połączone systemem mostów oraz podziemnych jaskiń, czyniąc go pierwszym w pełni dwupoziomowym kontynentem. Miał on nie posiadać warpgate'ów, a jedynie bastiony, które miały służyć jako lokacje startowe każdej frakcji. Temat przycichł po upadku Planetside Arena i od tego czasu devsi obrali inny kierunek działań. Jednakże wykorzystanie elementów Oshuru w nowej koncepcji Esamiru może świadczyć o tym, że wraz z postępem fabuły gry pojawi się także i Oshur. Na koniec zostawiłem sobie Desolation. Ta mapa znajduje się w grze, lecz dostępna jest wyłącznie podczas mistrzostw serwera. Jak do tej pory zostały rozegrane dwie tury mistrzostw, a w każdej wziąć udział mogą 3 outfity z każdej frakcji na danym serwerze, co razem daje nam 9 outfitów. Sama mapa jest asteroidą krążącą gdzieś wokół Auraxis, rozmiarowo jest nieco większa od Koltyru i zbudowana tak, by droga pomiędzy warpgate'ami była symetryczna, z tego powodu jest to najlepiej zbalansowany kontynent. Nie posiada on również ograniczeń w konstruowaniu budynków, co wraz z brakiem tradycyjnych spawnów oraz paneli do pojazdów zmusza walczące frakcje do stawiania baz w celu polepszenia własnej infrastruktury. To już wszystkie mapy, które były, są lub będą dostępne w grze. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i nie nudziliście się zbytnio. Następnym razem omówimy sobie surowce, więc materiał będzie troszeczkę bardziej treściwy. Do usłyszenia więc następnym razem i powodzenia w grze.